Którzy się trochę znają, tutaj turyści, zobaczyli, bo sami są zaniepokojeni, bo powykupywali na tydzień, 2 tygodnie, chcą opuścić nasze miejscowości. I poszedł facet, mówi, proszę pana, znam się na melioracji, jest poziom wody podwyższony, wystarczy spuścić, włączyć pompy, spuścić do jeziora i sprawa jest załatwiona. No. Ale podejrzewam, że znów będą jakieś przepisy i tak dalej, że to musi jakiś wojewódzki urząd melioracji i tak dalej podjąć decyzję. Panie wójcie, my prosimy pana, żeby pan podjął jakąś dyplomację, żeby to spuścić. Ja myślę, że to na pewno zaskutkuje. Na chłopski rozum.
Ale pan też rowu kawałek zasypał.
Ja?
Tak.
Gdzie ja zasypałem rów?
Tak mówi mi pan Barancewicz tutaj właśnie, że i pan powinien zacząć porządek robić od siebie.
Tam nie było
Ale to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest
Panie wójcie,
tymi pompami rządzi dosłownie w tej chwili, bo nie sięgajmy do Szczecina, pan Biliński. I on ma wytyczne tutaj, żeby utrzymać ten poziom wody.
Panie wójcie, pan ma tutaj świadków, pan to co mówi, pan chyba myli osoby. Ja zasypałem jakiś rów?
No ponoć.
No to, ale o jakiej działce pan mówi konkretnie?
Ale to ja dlatego nie mówię z pretensją, ale mówię, bo woda będzie płynęła wtedy, jeśli będzie drożna i dlatego trzeba wrócić też na własne podwórko. Ale to odcinkami nawet oczyszczenia, nawet jak gdyby pan oczyścił, to nic nie da, jeśli to nie będzie wpływało dalej.
Trzeba wodę do jeziora.
No ale mogę tutaj coś powiedzieć, panie wójcie.
No i jeśli chcecie, to gmina pomoże.
No
Mówię, wrócimy do tych map, do tych wszystkich. I trzeba, na dzisiaj to wie pani, Strażacy robią to pieniędzy gminy pompują w koło tą wodę.
Tylko dlaczego teraz?
No pompują, w kanalizacji się wylewa i błędne koło i właśnie gdyby poszło to do jeziora, to może byłby spokój, nie byłoby tego błędnego koła i zmarnowanych pieniędzy.
Tak, ale to ja za pana Olbińskiego nie odpowiadam. Ja
No to ale to nie wiem, czy pan jest władny, żeby tego pana poinformować, żeby podjął jakieś decyzję, żeby przyjechał tu, żeby zobaczył i podjął decyzję.
Ja informowałem.
Panie wójcie, wczoraj nie było deszczu, rowy były pełniutkie.
Tak.
Jakby zeszły, jakby przepompowane było.
Tak.
Rowy powinny być zawsze do jeziora by poszła woda i damy sobie radę.
Przepraszam, ja bym miał do pana takie pytanie. Czy pan przyjechał tutaj po to, żeby nam grozić palcem, czy nam pomóc? Bo po prostu jesteśmy w nieszczęściu. Ja mam pytanie, co pan zamierza, jak pan zamierza nam pomóc dziś i jutro?